Dzień dobry. Nazywam się Paweł Zawitkowski. Jestem fizjoterapeutą dziecięcym, autorem projektu Mamo Tato, co ty na to? I konsultantem w Instytucie Matki i Dziecka. Od lat doradzam rodzicom, jak mogą wspierać prawidłowy rozwój własnych dzieci. Dzisiaj odpowiem Wam na pięć pytań, które dotyczą przemieszczania się i aktywności niemowląt i małych dzieciaków. Skoncentrujemy się na pełzaniu i raczkowaniu. Ze względu na tak zwaną zmienność osobniczą i różne cechy niemowląt, możemy mówić o kilku, kilkunastu modelach rozwojowych dzieciaków. To zależy od wielu, wielu czynników, chociażby od temperamentu, od reaktywności, od cech neurobiomechanicznych, czy od jakichś przygód chorobowych małych dzieci, czy środowiska. Takim słowem kluczem w tym przypadku są okna rozwojowe. Kiedyś mówiło się o kamieniach milowych. W tej chwili ze względu na, na nasze doświadczenia i wiedzę mówimy o oknach rozwojowych. To są takie przestrzenie czasowe, w których muszą pojawić się jakieś umiejętności małego dziecka, takie jak obroty, pełzanie, czworakowanie, siadanie, wstawanie, stawanie, chodzenie. Jeżeli chodzi o pełzanie, raczkowanie, które jest takim wstępem do czworakowania, zazwyczaj to się pojawia między, uwaga, szóstym i dziesiątym miesiącem życia. Zobaczcie, cztery miesiące różnicy między momentem zdobycia tej umiejętności u jednego niemowlęcia i u drugiego. To są ogromne różnice i na to musimy przede wszystkim zwrócić uwagę. Średnio niemowlęta w Polsce zyskują tę umiejętność, czyli raczkowanie i czworakowanie, około ósmego miesiąca życia, czyli między początkiem i końcem ósmego miesiąca życia. To jest trochę takie pytanie pułapka, dlatego że tutaj wydaje się, że tak jakby przed pełzaniem i czworakowaniem nic wcześniej się w życiu dziecka nie działo. Natomiast specjaliści zawsze zwracają uwagę, że przygotowywanie do kolejnych zdobyczy ruchowych, do kolejnych umiejętności małego dziecka zaczyna się od pierwszych dni i pierwszych tygodni jego życia. I jeżeli już skoncentrujemy się na samym pełzaniu, a potem raczkowaniu, które jest takim wstępem do czworakowania, musimy wiedzieć, że jest to efekt, to jest wynik wszystkich doświadczeń zmysłowych i ruchowych małego dziecka, czyli naprzemienności obrotów, dysocjacji, rotacji, wszystkich zdobyczy, które dziecko tak jakby eksperymentowało na swoim własnym ciele od samego początku. Jest to taki start, taki startup, który prowadzi dziecko do wyższych pozycji, czyli do siadania, do wstawania przy meblach i koniec końców do chodzenia.
To pytanie uwielbiam najbardziej na świecie, dlatego że bardzo często mylone jest nieprawidłowe napięcie mięśniowe ze złą dystrybucją napięcia mięśniowego. I już tłumaczę. Każdy z Was widział w swoim życiu przynajmniej raz kogoś w moim wieku albo nieco młodszego, kto pierwszy raz zakłada na nogi narty albo łyżwy i próbując jeździć, nagle zaczyna się strasznie usztywniać, czyli usztywnia obręcz barkową, mięśnie prostowniki, kurczowo utrzymuje nogi przy sobie, wygląda jak deska albo kawałek betonu i to jest właśnie nieprawidłowa dystrybucja napięcia mięśniowego, która wynika albo z lęku, albo z bólu, albo z nienaturalnych warunków, w których musimy funkcjonować, albo po prostu zaczynamy uczyć się jakiejś funkcji. To właśnie się pojawia u małych niemowląt bardzo często na różnych etapach jej, ich rozwoju i niestety bardzo często też jest mylone z nieprawidłowym napięciem mięśniowym. Samo nieprawidłowe napięcie mięśniowe jest wynikiem uszkodzenia albo dysfunkcji ośrodkowego układu nerwowego o różnych przyczynach. I tutaj możemy mówić albo o sztywności, albo o wzmożonym napięciu mięśniowym, bardzo rzadko, albo o obniżonym lub o bardzo obniżonym napięciu mięśniowym. Jak odróżnić złą dystrybucję napięcia mięśniowego od nieprawidłowego napięcia mięśniowego? Proponowałbym zostawić to specjalistom, ale żebyście się bardzo nie denerwowali, możemy to rozpoznać, rozróżnić w bardzo prosty sposób. Jeżeli dziecko prawidłowo funkcjonuje, ładnie, elegancko się rusza albo próbuje robić różne rzeczy w dobrych warunkach, czyli na stałym podłożu, dobrze zaopiekowane naszym ciałem albo rękami, natomiast w momencie, kiedy się boi albo próbuje robić coś nowego, ewentualnie coś go boli, strasznie się mocno napina, to raczej mamy do czynienia z, ze złą dystrybucją napięcia mięśniowego, która wynika z niewystarczającej ilości doświadczeń ruchowych i zmysłowych małego dziecka. Natomiast jeżeli to podwyższone napięcie, ta sztywność, ewentualnie wzmożone napięcie mięśniowe, ewentualnie bardzo obniżone napięcie mięśniowe funkcjonuje przez cały dzień, dwadzieścia cztery godziny na dobę, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji znajduje się dziecko, to pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, to skierować się do specjalisty, bo tutaj prawdopodobnie mamy do czynienia z jakąś nieprawidłowością. Każdy z nas ma coś takiego, że jeżeli próbuje robić usilnie cokolwiek i mu się to nie udaje, to albo kontynuuje próby, albo po prostu z nich rezygnuje i zaczyna zajmować się czymś innym. I tak samo jest z niemowlętami.
One na początku zaczynają przemieszczać się do tyłu, dlatego że mają dużo lepiej rozwiniętą dystrybucję napięcia mięśniowego w obręczy barkowej, czyli łatwiej jest im odpychać się rękami, a jeszcze nie potrafią odpychać się nogami. Tym bardziej, że jeżeli spróbują odepchnąć się nogami, czasami wylądują wtedy na twarzy. Jeżeli wasze dziecko jest niecierpliwe albo po prostu jest urodzonym zdobywcą i przez dłuższy czas nie udaje mu się zamienić tego kierunku z do tyłu na do przodu, może po prostu zrezygnować z tych prób i wybrać próby wstawania, co nie jest jakąś nieprawidłowością, natomiast muszę Was uspokoić. Jeżeli zacznie wstawać i zorientuje się, że na tym poziomie nie za bardzo wiele może zrobić samodzielnie, wraca z powrotem do pozycji czworaczej i zaczyna czworakować do przodu, nawet jeżeli to trwa tydzień, dwa tygodnie. Nie lubię używać w rozmowach z rodzicami zwrotu zaszkodzić dziecku w rozwoju. Wolę opowiadać to w ten sposób, że naszym trochę zbyt pochopnym postępowaniem możemy skutecznie przeszkodzić dzieciakowi w zdobywaniu różnych umiejętności. Wydaje nam się, że wiemy lepiej, jak dziecko powinno wykonać niektóre czynności. Tymczasem okazuje się, że każde dziecko ma swoje własne tempo, charakterystykę i jakość rozwoju, swoje własne pomysły na to, w jaki sposób ma zdobyć nową umiejętność. I warto to uszanować, dlatego że swoim pochopnym postępowaniem możemy w tym zdobywaniu umiejętności skutecznie na jakiś czas oczywiście przeszkodzić dzieciakowi, co skutkuje tym, że dziecko osiągnie takie etapy jak siadanie, czworakowanie, wstawanie i chodzenie nieco później, a to z kolei Was samych niepokoi. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi i wskazówki Was uspokoiły i pomogły rozwiać Wasze wątpliwości dotyczące rozwoju dzieciaków. Dziękuję bardzo.